W wersji poliftowej wiele Was na pewno zaskoczy wewnątrz pojazdu. Przede wszystkim zupełnie nowa, dwuramienna tym razem kierownica. Zmiana środkowego kokpitu. Pozbyliśmy się, na co wszyscy czekaliście, Piano Black. Tym razem mamy elegancki, szczotkowany plastik. Dwa 12 i 3-calowe zintegrowane ekrany z zupełnie nowym systemem CCMC. Po raz pierwszy zastosowano w tym modelu nowy 10-calowy wyświetlacz przezierny head-up, wyświetlający na przedniej szybie w bezpośrednim polu widzenia kierowcy parametry jazdy, ostrzeżenia systemów bezpieczeństwa, informacje z systemów multimedialnych oraz nawigację. Kabina nowego Sportage'a zapewnia optymalną ilość miejsca dla wszystkich pasażerów. Co jednak najważniejsze, Kia nie rezygnuje z rozwiązań, które już znacie i przede wszystkim, które naprawdę lubicie, takich jak porty USB typu C w oparciach foteli, nawiewy dla drugiego rzędu, czy chociażby wieszaki w zagłówkach obu foteli. To, co w modelu poliftowym nie uległo zmianie, to ogromna przestrzeń bagażowa. Od 587 do aż 1778 litrów po złożeniu foteli w bagażniku. Parametr, który może Was najbardziej zaciekawić w nowej wersji poliftowej, to jego cena. Zaczyna się już od 135 500 zł z miesięczną ratą 1059 zł. A po więcej szczegółów i na jazdę testową zapraszamy do naszego salonu SZIC przy ulicy Krapkowickiej 14 w Opolu.